Orędzie naszego Pana Jezusa Chrystusa przekazane do Żywego Płomienia dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Polsce. Jest to przekaz numer tysiąc trzysta trzydzieści dziewięć. Oto kilka kluczowych przesłań, jakie niesie za sobą to orędzie. Jezus przypomina o swojej miłości i ofierze odkupienia przez mękę i śmierć na krzyżu. Zachęca do zaufania Bogu i oddania Mu swoich problemów, obiecując opiekę Trójcy Świętej. Podkreśla rolę cierpienia jako drogi do oczyszczenia, świętości i zbawienia. Zaleca modlitwę, pokutę oraz oddanie się Matce Bożej i Aniołom Stróżom. Ostrzega przed wydarzeniami i niebezpieczeństwami dla Polski i świata, wzywając do nawrócenia i modlitwy. Podkreśla znaczenie przebaczania i miłości bliźniego. Zachęca do modlitwy do Ducha Świętego i prosi o jego wsparcie w duchowym rozwoju. Apeluje o pomoc dla żywego płomienia, wybranego przez Boga jako proroka, i o wybaczanie oraz modlitwę za innych. Wzywa do unikania egoizmu, skupienia się na służbie innym i zaufania Bożej opiece. Wyraża troskę o zbawienie każdej duszy i zachęca do oddania całego życia Bogu i Matce Bożej. Ogólnie rzecz biorąc, orędzie Jezusa przypomina o Jego miłości i opiece nad ludźmi, wzywa do nawrócenia i oddania się Bogu, a także do modlitwy i miłosierdzia wobec siebie nawzajem. Treść orędzia. Ja jestem Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, drogi człowiecze, że przybliżę się do ciebie i że to ja dziś przekażę słowa Bożej w tym miejscu, w twoim domu. Nie bój się niczego, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Dziś jest dzień pamiątki mojego zmartwychwstania, w tym dniu ofiaruję całej ziemi krocie łask. Kto w tym dniu zakończy swoje życie, nie będzie potępiony. Wiem, że życie i wydarzenia, których jesteście świadkami i uczestnikami, mocno was frustruje i denerwuje. Ja chcę, abyście się nie denerwowali, nie ekscytowali, ale oddali siebie samych i swoich bliskich, swoje wszystkie sprawy i problemy, treść życia, oddajcie mi wszystko do dyspozycji, ja to ogarnę wraz z moim Ojcem Niebieskim i z Duchem Świętym. Wielu z was jest samymi, męczycie się z własnym ciałem, z własną duszą, za bardzo nie wiecie, jak postępować, jak żyć, jak załatwiać podstawowe sprawy czy konflikty. Tak jak wam obiecałem, jestem z wami, to ja z wami cierpię waszymi cierpieniami, to ja się raduję waszymi radościami.
Tak bardzo chcę, abyście cali oddawali się do dyspozycji Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Oddając mi wszystko, ja to skrupulatnie wykorzystuję, cieszę się waszymi radościami, smucę się waszymi smutkami. Zawsze, gdy nie oddajecie mi siebie i tego, co przeżywacie, jesteście sami, a wasze cierpienie jest niezasługujące, nikomu nie jest ofiarowane, przepada bezpowrotnie. Gdy jednak oddacie mi siebie, swoje sprawy, kłopoty, cierpienia, zmartwienia, to wówczas Trójca Święta zajmuje się waszym kłopotem. Co prawda samo wasze cierpienie nie znika, ale staje się bardzo zasługujące, zbawienne dla was. Mówcie do mnie, do mojego Ojca w niebie i do Ducha Świętego. My wyraźnie słyszymy wasz głos, to co mówicie, to co myślicie. Choć nikt z nieba nie daje wam cudownych przeżyć, ani odczuć, zapewniam was jednak, znamy waszą każdą biedę, każdy kłopot, a gdy poprosicie, to Duch Święty was informuje, jak możecie problem rozwiązać, zneutralizować. Wielu z was choruje, ma liczne dolegliwości i cierpienia, one muszą być, bo one pracują na wasze konto, waszego i innych zbawienia. Dlaczego musicie cierpieć? Cierpienie was oczyszcza, wytrawia w was zło i ułomności, a gdy jest ofiarowane, buduje waszą świętość. To Duch Święty sam dba o wasz rozwój, o waszą świętość, to On w was się modli, to dzięki Niemu wiecie, co robić, jak żyć, jak się umartwiać. Często módlcie się do Ducha Świętego gotowymi modlitwami, a także swoimi słowami. On was słucha, choć nie zawsze daje wam cudowne odczucia i uczucia, to jednak działa i wypełnia to, co może, nie dając wam tego, co może wam zaszkodzić. Nie buntujcie się, cierpliwie znoście to wszystko, co was spotyka, wszystko ofiarowując Bogu do dyspozycji. Trójca Święta wie o was wszystko, nic nie umyka Bożej uwadze. Chcę, abyście odwiedzali mnie obecnego w Najświętszym Sakramencie, tam jestem obecny wraz z Ojcem Niebieskim i z Duchem Świętym. Zechciejcie otworzyć się na mnie, zechciejcie mówić mi o wszystkim, nawet o sprawach intymnych. Wasza fizjologia mnie nie obraża, wiem, jacy jesteście i jak działacie, znam wasze ciało, jak funkcjonuje, obraża mnie jedynie każdy grzech, szczególnie, gdy jest czyniony świadomie, z premedytacją. Czasem szybciej działacie, niż zdołacie pomyśleć. Zechciejcie zauważyć działanie mowy szatana, on natrętnie wmawia wam, o czym i jak macie myśleć. Myśl o grzechu i jak go wykonać to propozycja złego ducha, nie jest to Boże natchnienie, powinniście taką myśl siłą wypchnąć ze swojej głowy. To demonowi zależy, abyście tkwili w złu, rozważali je, medytowali nad nim. Ja wam mówię, nie wracajcie myślą do tego, co było złe, chyba że po to, aby za każde uczynione zło podjąć odpowiednią pokutę. Możecie pościć, możecie umartwiać się, możecie dawać choć niewielkie jałmużny. Wasza modlitwa także może być formą pokuty, możecie robić coś, czego nie lubicie, możecie jeść to, czego nie znosicie, a wszystko w ramach pokuty.
Na każdą pokutę, szczególnie tą ciężką, powinniście mieć zgodę swojego kierownika duszy. Ogranicza was jedynie wasza własna wyobraźnia. Zechciejcie praktykować dobre uczynki, nie tylko modlitwę, post i jałmużnę, ale także uczynki miłosierne względem duszy i ciała. Zechciejcie prosić Trójcę Świętą i Maryję o pomoc, a także swojego anioła stróża i inne anioły z nieba. Nie bójcie się tego, że nadużyjecie ich dobroci albo zmęczycie. Poproszone o pomoc zawsze chętnie pomagają. Zechciejcie prosić o pomoc duchową, ale i o tę fizyczną. One pomogą coś załatwić, przekierować, pokierować, za wszelką pomoc nigdy nie zapominajcie o wdzięczności. Zechciejcie się modlić znanymi modlitwami do aniołów, litanią do aniołów i szturmówką, a także innymi modlitwami. Zawsze, gdy macie kogoś, kto dużo grzeszy, przeszkadza w czymś, utrudnia, proście swojego i jego anioła stróża o pomoc, a pomoc tę z pewnością otrzymacie. Zechciejcie zawsze zapraszać wszystkie chóry anielskie do każdej swojej komunii świętej, to wielki dar, a i one na tym bardzo wiele duchowo skorzystają. Zechciejcie prosić aniołów o to, aby zechcieli pozbierać wszelkie okruchy Najświętszego Sakramentu z całego świata, z miejsc, gdzie jest udzielana Komunia Święta, zwłaszcza te znieważone i podeptane cząsteczki. Poproście ich, aby umieścili te okruchy w waszym sercu i sercu Maryi, mojej świętej, kochanej mamy. To dla mnie wiele znaczy. Pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was do woli, poproście aniołów o pomoc w waszym duchowym rozwoju, proście też o liczne, dobre wskazówki, zechciejcie je docenić, bo wbrew pozorom, to nie są lenie, nieroby, ale bardzo zapracowane duchy. Każdy z was ma jakąś sprawę, problem, którego długo nie może rozwiązać. Zechciejcie powierzyć to wszystko aniołom, ale zawsze zechciejcie pamiętać o wdzięczności. Kto z was modli się i pości za swoich kapłanów i biskupów? Zechciejcie prosić ich aniołów o pomoc w ich nawróceniu, w ich opamiętaniu, one naprawdę zawsze chętnie pomagają. Każdy kraj ma swojego anielskiego opiekuna. Opiekunem Polski jest święty anioł Ave. Chcąc cokolwiek zmienić w kraju, zechciejcie modlić się jako naród, proście waszych aniołów o pomoc. Aniołowie tylko tego nie wypełnią, co sprzeciwia się woli i myśli Bożej. Do Polski i świata zbliża się wiele niebezpieczeństw. Lucyfer i jego aniołowie dają liczne rozkazy swoim sługom z masonerii i iluminatów, a ci wciągają narody do wojen i nowych konfliktów. Szatan chce wciągnąć Polskę do wojny, gdy to nastąpi, wielu Polaków zginie, wiele miast i wsi będzie zrujnowana. Wiele ludzi z rządu obecnego i poprzedniego śmiało realizuje wytyczne szatana i masonerii, aby zniszczyć Polskę, spowodować eksterminację wielu Polaków. Prawda o was, o Polacy, jest dość niepokojąca. Prawdziwie wierzących Polaków, zdolnych do poświęceń, jest stosunkowo niewielu.
Jest wielu mających wiarę odświętną, nawet się spowiada, lecz dusza ich jest brudna, bo wiele swoich grzechów celowo zatajają, ukrywają, nie zamierzają się poprawić, nie robią prawie niczego, aby się zmienić, prawdziwie nawrócić. Wielu z was mniej lub bardziej świadomie profanuje moje święte, eucharystyczne serce, przystępując do Komunii Świętej na stojąco, do ręki, z rąk świeckich szafarzy i szafarek. Zło tego grzechu nie jest wynagradzane, zmuszony jestem dopuścić do was wiele cierpień, aby was opamiętać. Szansą dla wszystkich będzie oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Każdy ujrzy prawdę, ale co z tym zrobi? Jaką decyzję podejmie? Nie każdy z was jest szczery, wielu z was mówi co innego, myśli co innego, a robi jeszcze inaczej. Wielu z was ma na swoim koncie grzech morderstwa dzieci nienarodzonych. Będąc w stanie grzechu ciężkiego, idziecie nie spowiadając się z niego do Komunii Świętej, gdzie mnie profanujecie. Gniew Bożej Sprawiedliwości zbiera się też nad Polską, czy i was mam przesiać przez sito wydarzeń? Jeżeli i na was padnie miecz sprawiedliwego gniewu Bożego, kto z was się ostoi? Większość biskupów polskiego episkopatu nie chce mieć mnie królem, bo wielu z nich mniej lub bardziej świadomie intronizowali Lucyfera na swojego króla, a prawie wszyscy mimo woli pełnią wolę szatana. Maryja, moja święta, kochana mama błaga nieustannie za wami, ale wasze grzechy i winy bardzo mocno was obciążają. Polacy wszystkich stanów, wzywam was do modlitwy i pokuty, do nawrócenia, do opamiętania się, kto mnie zechce posłuchać. Masoneria kościelna z loży P dwa i P trzy mocno ciśnie polskich biskupów, bo chcą w Polsce dokonać wielu zmian, bardzo niekorzystnych dla Polski. Jeżeli nie będzie dostatecznej liczby modlitw, postów i ofiar, to i w Polsce rozpęta się wojna. Możecie się jeszcze uratować, lecz kto mnie posłucha? Wielu ludzi świadomie gardzi żywym płomieniem, a zwłaszcza tym, co przekazuje. To nie on sam siebie wybrał, nie on sam siebie powołał na mojego proroka. To ja sam go wybrałem, to ja go powołałem, nadałem mu nowe imię, żywy płomień, przez nieżyjącego już proroka Adama człowieka, bo tak chcę, bo mogę i to nim chcę się posługiwać, bo on mnie słucha, jest otwarty na słowa przekazywane mu przez Trójcę Świętą i Maryję, moją świętą, kochaną mamę. Od wielu lat jest Bożym niewolnikiem. Jeszcze trochę, a zabiorę go wam i nikt go nie będzie mógł znaleźć. Ochronię go przed lawiną wydarzeń, a w miejscu ukrycia przygotuję go do przyszłych zadań. Jest wielu kreujących się samymi na kogoś ważnego, na namaszczonego, regenta, proroka, stygmatyka, apostoła. O ile się nie opamiętają po tym, jak ujrzą prawdę, to nadchodzące wydarzenia zmiotą ich z powierzchni ziemi, a jeżeli za swoje zło, którego się dopuścili, będą żałować, mogą jeszcze uratować swoją wieczność. Błogosławię każdemu, kto w jakiś sposób pomaga żywemu płomieniowi, wynagrodzę go tysiąckrotnie. Nie martwcie się tym, co ma dopiero nadejść, to musi się stać, wydarzyć, abyście byli oczyszczeni, przygotowani do tego, co ja wam planuję.
Jeżeli się posłuchacie, jeżeli wypełnicie skrupulatnie wolę Bożą, to jako jedyni wy Polacy możecie ujść cało z powodzi nadchodzących wydarzeń. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie i pragnę od was waszej całej, lecz czystej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. Pragnę, abyście nigdy nie skupiali się na złu, na jego wpływach, lecz zawsze trwali w dobru, siali nim oraz miłością. Błagam was dla dobra waszej duszy, wybaczcie każdemu z serca, kto przeciw wam zawinił, choćby nie wiem, co złego wam uczynił. Przebaczcie im z całego serca, nigdy nie chowajcie w swoim sercu jakiejkolwiek urazy. Często stawiam wam na drodze osoby, z którymi się wiążecie, a po pewnym czasie okazuje się, że wasz wybór był chybionym wyborem. Dopuszczam to dlatego, abyście dopomogli ratować od wiecznej zguby tę osobę, a także jej rodzinę przez wszelkie wasze starania, posty i wasze modlitwy. Powierzajcie te osoby Trójcy Świętej, a swoje wszelkie modlitwy, ofiary, posty oddawajcie wyłącznie do Bożego Skarbca. Proszę was o to, abyście się postarali nie obmawiać tych osób, bo one są duchowo bardzo ubogie, biedne, bo tkwią w złu, a bez waszej pomocy i waszej współpracy z łaską Bożą poszłyby na miejsce wiecznej pokuty, na wieczne męki, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Spróbujcie nie narzekać, nie gderać, nie obgadywać, bo to znacznie obciąża wasze serce i sumienie. Nie myślcie za wiele o swojej krzywdzie, zapomnijcie ją, bądźcie ponad to wszystko. Postarajcie się, abyście myśleli tylko o Trójcy Świętej i przebaczajcie wszystko waszym winowajcom, nigdy nie pielęgnujcie w sercu urazy, lecz wyrzućcie te demoniczne haki ze swojego serca, aby nie stanowiły dla was dodatkowego, duchowego obciążenia. Niech nikt nie skupia się na sobie, bo to jest nader egoistyczna postawa. Chcąc zyskać więcej łask Bożych dla siebie, skupcie się na pomocy dla innych, wtedy tym więcej łask Bożych do was powróci. Pozwólcie mi działać nieustannie na was i wasze serca, wykonujcie to wszystko, co wam podpowie Duch Święty. Nie chcemy dla was źle, ale dobrze, a przystanie do szatana i jego woli zawsze przyniesie wam wszelkie zło i same problemy. Przemyślcie swoje życie i postępowanie, wyciągnijcie dla siebie odpowiednie wnioski, abyście przez podjęcie właściwych decyzji uniknęli nieodpowiednich konsekwencji. Powierzcie wasze życie, waszą codzienność w Boże dłonie. Nigdy nie odwracajcie się ode mnie, ja zawsze chętnie podzielę się z wami moją miłością, lecz czy wy zechcecie ją przyjąć? To nie jest teraz takie pewne. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca.
Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość, ale czy się doczekam? Jezus. Komentarz do orędzia. To orędzie Jezusa przypomina nam o Jego miłości, trosce i gotowości do pomocy w naszym duchowym wzroście i zbawieniu. Przekazuje nam ważne przesłania, takie jak potrzeba zaufania Bogu, modlitwy, pokuty oraz miłosierdzia wobec siebie nawzajem. Jezus ostrzega również przed niebezpieczeństwami dla Polski i świata, zachęcając do nawrócenia i duchowej gotowości. Orędzie podkreśla także rolę przebaczania, oddania się Bogu oraz modlitwy za innych. Warto podkreślić, że głównym przesłaniem jest miłość Boga do każdej duszy i pragnienie zbawienia każdego człowieka.